Siema, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić zajebisty deser z dwóch składników. Twaróg, galaretka bez cukru, ja akurat mam smak brzoskwiniowy od Fitrec. Wrzucamy twaróg, dodajemy trochę słodzika do smaku, trochę aromatu, ja akurat brzoskwiniowy krukam dodam. Ugniatamy twaróg i zalewamy to galaretką, już trochę ochłodzoną, i odstawiamy do lodówki, aż zastygnie. Widzimy się następnego dnia, tak to wygląda. Sam jestem ciekaw, jak to smakuje. Zobaczcie. Dobra, trochę zjadłem. Powiem wam, że da się to zjeść, jest nawet smaczne. Takie 6 na 10. Na pewno ma bardzo dobre wartości odżywcze, nie chce mi się liczyć, ale kalorii na pewno jest bardzo mało i sporo białka. Ale coś mi tu nie pasuje, bo ten twaróg opadł na dno, a galaretka jest na górze. Myślałem, że to by się bardziej wymiesza. I ten twaróg jest taki trochę suchy. Fajnie by było go wymieszać z czymś, na przykład, nie wiem, albo odwrócił to i polał sosem KFD czekoladowo-wiśniowym i to by było petarda. Tylko nie mam żadnego sosu KFD, bo nie sprzedaję ich od kilku miesięcy. Nie wiem, co się stało. Jak wiecie, co się stało z sosami KFD, to dajcie znać. Dobre, ale gdyby to polać jakimś sosem albo dżemem, czymś takim, by było dużo lepsze.
Buli, buli, bulikuli. Chcę podbić YouTube'a, pokazać swój świat.
Siema. 22 listopada, ważna informacja. Od dzisiaj będzie gorszy dźwięk. Odłączyłem ten duży zewnętrzny mikrofon Rode, bo wczoraj montowałem kolejny film i kolejny raz, jak do was mówiłem, to dźwięk był zniszczony. Czy było takie szumy. W ogóle nic, zero głosu, nic, tylko taki ostry szum. Nie wiem, czy to było spowodowane tym, że... Znaczy, tak mi się wydaje, że może coś nie stykał dobrze ten mikrofon z aparatem. No ale to dziwne, bo tak, nie wiem, nagrywam 5 filmów i w jednym są szumy, później znowu 5 jest dobrze, później znowu w jednym szumy. Zdenerwowałem się, odpiąłem, trudno, będziecie mieli leciutko gorszy dźwięk, chociaż uważam, że u mnie w mieszkaniu to i tak jest cicho, no <laughs> dobra akustyka w miarę, więc nie powinno was to boleć, a ja uważam, że lepiej mieć jakikolwiek dźwięk niż żaden. Wczoraj kupiłem takie energetyki 2,24 Black Energy Sex bez cukru, pitahaya. Zaraz sobie nagram test na TikToka, ale najpierw się zważę.
Mam nadzieję, że jest mniej. Trochę mniej chyba. Już wam pokazuję. 75,1. Dzisiaj sobie wymarzyłem do Lidla pójść. Zobaczyć, jakie tam są jogurty proteinowe, serki proteinowe, puddingi proteinowe, coś potestować. Ale nie wiem, czy to zrobię, zobaczę. Na razie może teścik. Nagram dla was... A, jeszcze wiem, co miałem powiedzieć. Nagram teścik. Powiem wam, jak na guiltfree.pl zdobyć 8%. No to nagrywacie jakiś unboxing ich produktów. Musicie wrzucić hashtag guiltfreebox i oznaczyć małpeczką guiltfree.pl. Napisać do nich na priv, że chcielibyście dostać kod rabatowy w związku z promocją na otagowanie ich. No i przesyłają 8%, a jak ja zamawiam u nich po 1000 zł, no to 8% to jest 8 dych. Janusz biznesu. No. Czekam jeszcze na Black Friday. Dzisiaj jest Black Środa. Jeszcze 2 dni się wstrzymuję z zakupami i lecę z zakupami na grubo w Black Friday. Mam nadzieję, że sobie kupię produktów do testowania na najbliższe pół roku. Dobra, to tyle. Dziękuję, pozdrawiam, do widzenia, cześć. Siema, dzisiaj ostatni już antybaton, firma Łowicz. Smak, daktyle, orzechy laskowe i ananas. W 100 gramach produktu 109 kalorii, 15 gramów węglowodanów, 2,7 grama białka. Cena 2,50. Zjedzone, chociaż dupę nie urywa. Smak 4 na 10 i wiecie co? Wydaje mi się, że te antybatony to nie porywają mnie dlatego, że to wszystko smakuje przecierem jabłkowym. No bo w większości, nie wiem, 60-70% to jest przecier z jabłek, który nie jest zbyt smaczny. Jest sprzedawany w cenie 20 zł za kilogram. Takie trochę oszustwo. No ja raczej więcej nie sięgnę po te antybatony.
Siemanko, dzisiaj wam rano pokazywałem nowe energetyki w Żabce i w Biedronce się pojawiły. No więc zrobiłem tournée po wszystkich Biedronkach i Żabkach w mojej okolicy. Niestety się nie udało kupić, ale inne ciekawe rzeczy trafiłem. Myślę, będą na testy. Przede wszystkim Blaki. Sex Energy, to chyba Pitahaya. Tych Blaków co prawda jeszcze nie piłem, ale po 2,24 to szkoda było nie wziąć ich wszystkich. Tu jeden taki, który piłem, ale wziąłem na wystawkę. Te dwa też piłem, ale też wziąłem na wystawkę. A tutaj serki proteinowe. Na testy wziąłem, są aktualnie w promocji chyba 2,50 za sztukę przy zakupie dwóch. Zastanawiacie, o jakiej wystawce mówię, to tutaj mam Frugo. Tutaj mam B-Powery i Tigery. Dalej mam Tigery, Dziczki, Blaki, Monstery. Zawsze jak testuję jakiś nowy energetyk, to kupuję dwie puszki. Jeden na wystawkę, a jeden do testów. I tak sobie zbieram i później wiem, że jak już jakiś stoi na wystawce, to znaczy, że próbowałem go. I czasami robię sobie zdjęcia tej wystawki, że czasami w sklepie jest jakiś energetyk, nie pamiętam, czy go piłem, czy nie, no to przeglądam sobie zdjęcia mojej wystawki i mogę łatwo sprawdzić, czy był testowany, czy trzeba go kupić i przetestować. Proste, nie? Jako że zbliża się Black Friday, to myślę, że to dobra okazja, żeby uzupełnić swoje zapasy aromatów.